Witaj na naszym kanale na YouTube, tworzonym przez zespół profesjonalistów doświadczonych w zakresie internetowego bezpieczeństwa i cenzury. W tym nagraniu będziemy rozmawiać o V P N. Zaczynajmy! Jak widzisz, podczas przewijania naszej strony możesz zapoznać się ze szczegółową recenzją tego V P N. Nie będę zatem wdawał się w nadmierne szczegóły. Ważniejsze jest, że producent oprogramowania przygotował dla nas specjalną ofertę promocyjną. Chcemy się nią z Tobą podzielić jeszcze dziś, póki nie wygasła. W skrócie polega to na tym, że kupując V P N za pośrednictwem naszej strony otrzymasz specjalną zniżkę, na którą inni liczyć nie mogą. Przyjemnie, prawda? Po prostu wejdź na naszą stronę, link znajduje się w opisie filmu, kliknij tutaj w recenzję V P N, a następnie tutaj w przycisk Iść do. Zostaniesz przeniesiony na specjalną stronę, na której znajdziesz ofertę już z obniżonymi cenami. To świetny V P N w dodatku z promocyjną ceną oraz wersją próbną. Możesz zatem przetestować go bez ryzyka, a jeśli nie będzie działał tak, jak się tego spodziewałeś, możesz otrzymać pieniądze z powrotem. Przejdźmy do omówienia funkcji nowej wersji CyberGhost. Odkryłem tę aplikację pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku i od razu polubiłem jej ulepszony interfejs, który jest teraz standardem na wszystkich platformach iOS, Android i tak dalej. Panel jest prosty i ergonomiczny. Żółta zakładka po lewej umożliwia dostęp do wszystkich serwerów. Najpierw widoczna jest lista ulubionych serwerów. Następnie możesz obejrzeć listę wszystkich urządzeń z listą użytkowników w poszczególnych krajach, odległością między tobą i serwerem oraz jego obciążeniem. Nakręciłem ten film podczas pobytu w Azji, dlatego widoczne odległości są tak duże. CyberGhost udostępnia także wyspecjalizowane serwery zoptymalizowane pod kątem pobierania torrentów i streamingu wideo. Jeżeli przykładowo chcesz obejrzeć amerykańskiego Netflixa, znajdziesz tu przeznaczony do tego serwer. Po prostu kliknij dwukrotnie, by nawiązać połączenie, albo kliknij tutaj. Jeżeli nie widzisz serwera przeznaczonego dla interesującej Cię platformy, nie znaczy to, że nie będziesz mógł z niej skorzystać. Niektóre serwery mogą zadziałać, natomiast te dedykowane zapewniają sprawne działanie za każdym razem. W zakładce Connection możesz aktywować blokadę reklam, blokadę złośliwego oprogramowania i tym podobne. Na bazie mojego doświadczenia sugeruję nie kombinować za bardzo z tymi opcjami. Możesz na przykład zablokować strony, z których będziesz chciał korzystać, na przykład serwisy z torrentami. Podstawowe reguły automatycznego uruchamiania dostępne są w opcji Smart Rules. Ale dzięki ochronie Wi-Fi możesz określić, jak ma zachowywać się oprogramowanie, gdy podczas przemieszczania łączysz się z publicznymi sieciami.
Wreszcie w zakładce Exceptions możesz zdecydować, z którymi stronami chcesz się łączyć bez użycia szyfrowanego połączenia. Przykładowo możesz dzięki temu oglądać wideo na polskich serwisach, nawet gdy jesteś podpięty do zagranicznego serwera V P N. W ustawieniach ogólnych możesz zmienić język oprogramowania. Z kolei w opcji Connection możesz zapewnić sobie anonimowość dzięki ochronie przed wyciekiem D N S oraz wyłączeniu I P v sześć. I to wszystko. Jak widać, oprogramowanie jest bardzo łatwe w użyciu. Powinno spodobać się zarówno początkującym, jak i zaawansowanym użytkownikom. Wykorzystywanie CyberGhost do oglądania filmów online jest bardzo proste. Kliknij zakładkę Streaming po lewej stronie interfejsu. Znajdziesz tu listę wszystkich serwerów przeznaczonych do użytku z różnymi platformami streamingowymi w konkretnych krajach. Przykładowo, jeżeli chcesz oglądać Netflixa z Ameryki, wybierz serwer z U S A zoptymalizowany pod kątem Netflixa. Kliknij dwukrotnie. Nawiązanie połączenia trwa kilka sekund. Gdy się zakończy, pojawi się pop-up w prawym górnym rogu ekranu. Teraz wystarczy tylko odwiedzić stronę Netflixa. Jesteśmy na stronie głównej Netflixa. Upewnijmy się, że wszystko działa. Spróbuję z The Crew. I jak widać, po chwili ładowania film się odtwarza. Możesz zmienić język. Wszystko działa bez zarzutów. Możesz także odblokować Netflixa z innych krajów. Jeżeli usługa nie jest tutaj dostępna, przejdź na listę wszystkich serwerów i spróbuj na którymś ze zwykłych. Być może będziesz musiał przetestować kilka serwerów, zanim któryś z nich zadziała. Możesz także skontaktować się bezpośrednio z dostawcą V P N-a, jeżeli lista jest zbyt długa. CyberGhost nie zapisuje żadnych informacji o Twoim połączeniu ani aktywności, żadnych logów. Dozwolone jest także pobieranie torrentów. Producent zoptymalizował nawet kilka serwerów pod kątem peer-to-peer oraz torrentów. Jedyne co musisz zrobić, to połączyć się z którymś z nich. Na potrzeby tego filmu wybiorę serwer w Holandii. Nawiązanie połączenia może zająć chwilę, normalna sprawa. Po połączeniu możesz uruchomić swój ulubiony program do torrentów. Jak widzisz na ekranie, pobieram teraz dwa pliki bez żadnych problemów.
Oto krótkie podsumowanie tej fantastycznej oferty V P N. Czy nauczyłeś się czegoś nowego z tego nagrania? Jeśli tak, zasubskrybuj już teraz nasz kanał na YouTube. Wystarczy kliknąć przycisk subskrybuj pod filmem. Dodatkowo, jeśli chcesz uzyskać dostęp do wyjątkowych porad o V P N i najnowszych ofert promocyjnych, którymi dzielimy się z naszymi subskrybującymi, odwiedzaj naszą stronę i śledź nas na Facebooku. A teraz my chcemy dowiedzieć się czegoś od Ciebie. Co sądzisz o tym filmie? Daj nam znać w komentarzu pod nagraniem. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli to wideo było dla Ciebie pomocne, pamiętaj o kliknięciu kciuka w górę. Dziel się tym nagraniem w internecie, by pomóc rosnąć naszej społeczności. Do zobaczenia w następnym filmie.